Witamy na... Nie wiem.
Serwerze HardMod.
HardMod, tak, dokładnie. Dobrze, po zrespawnowaniu się pojawiacie się w tym głównie co budowałem.
I dostajecie...
Tak. I to macie to przeczytać, wpisać ukośnik rules albo owca was zje.
No tylko.
Albo owca was zje. No tak, tutaj mamy informację.
Czekaj.
Jak wyjdziemy do pokoju z informacjami, czekaj, zamknę drzwi.
No.
Bo tak to wszystko by było słychać. Tutaj, jak widzicie, VIP jest za 6 zł. Skontaktuj się z Kiwatkiem lub Hosakesę. Działki. Działki może mieć każdy gracz za free. Jedna działka. Nie dzielcie się.
Co?
No działka i tak naprawdę nie dzielcie się. Nie dzielcie się, znajduje się zapłonięcie wody, prąd elektryczny, piec.
Aha, dobra.
Więc tak, tu będzie jeszcze budowana jakby co stajnia dla koniów, bo mamy Mo Creatures i miejsce każde za 10, za 5 diaksów będzie można sobie kupić, gdzie się buduje te build crafty i te gówna. Klan może założyć każdy, no właśnie, działki nie
No i pamiętajcie, w samym początku zawsze dostajecie taką rangę. Nie macie nic napisane. Ale musicie mieć takie coś napisane.
Defor.
Userki. Co ja napisałem?
Co jest?
T, W, A, T, E, K.
Nie, mam nie spamić, widzicie?
N, E, E, E.
Napisało, że mam nie spamić. Napiszę kiwatek też.
Ej, no jak to nie ma takiej rangi grupy? Czekaj.
Czemu mi nie chce nic napisać?
Bo ci dałem muta!
Co dałeś?
Muta na tym...
<laughs>
Wiesz, tym stop talking, coś tam. Autobahn. O! Właśnie.
O, no to bani, dobra. To odblokuj, dobrze, potem mnie odblokujesz.
Odblokuję cię potem.
Tak, klan możesz założyć za jeden blok diaksowy. Klan może mieć... Klan nie może mieć sieci.
Nie może mieć sieci.
Dlaczego?
A nie wiem, no bo to tacy, wiesz, tacy jakby co napadają, a nie taka gildia jakby.
No to potem zrobimy arenę, gdzie mogą się napieprzyć. Będą dwie, trzy areny i... Bo serwer dopiero powstaje. Serwer jest dzisiaj któreś tam rano. Kurczę, komputer mi huczy. Mogę brzmieć jak dziecko z powodu tego, że mam kamerkę. Gildię może założyć tylko VIP. 6 zł macie gildię, macie wojnę, macie zajebiście. Kuboid. Kuboida można dostać za dwa bloki diamentowe. Za 10 diaksów, a nie za dwie bloki diamentowe.
Dobry będzie.
Dwa bloki diamentowe, kuboid 30 na 30.
Możecie dawać kobietę w wybrane miejsce, chodź.
<gasps>
Uaa! Creeper! <laughs>
No, aha, bo ten server ma coś o tym.
Jeśli napiszecie kit tools, <laughs> wtedy wyświetli wam, wtedy dostanie, nie wyświetli, tylko dostaniecie zestaw narzędzi, czyli łopatę, miecz, siekierkę i kilof.
Czekaj.
I tak. Dopiero ten drop dobra więc.
Co to jest? Czekaj.
Idąc tutaj, idąc w tą stronę, macie maszynę do baconu. Czemu świnki nie spadają?
A nie wiem.
No mi jeszcze nie zrobili wszystkiego.
Ten.
Jeszcze nie jest opatentowane.
Bo
<laughs> Tu będzie wlewała się woda. Czemu tu nie ma tabliczki?
wreszcie. Bo co, gdzie beś? Bardziej. No jestem tu dam te pistony.
O, mięso. Ej, pomoc! Kurczę, znowu wpadłem.
A nacisnąłeś guzik?
Co? Nie, nie nacisnąłem.
Trzeba kilku... Nie no, ja to potem dam na pistony. Oj no.
Woda mi się wlewa. Jak widzicie, to jest jakiś dziwny rzecz. To jest jakaś dziwna rzecz. No tak, to jest wulkan.
To jest kampus.
No właśnie.
Właśnie! Zapomnieliśmy powiedzieć, że to jest server hardcore z modami. Już wam mówię jak.
No właśnie, że zrozumieli po tytule. Hardcore z modami, no więc ja wpadłem na ten pomysł.
Buildcraft, Yasha Craft, Mocuture Craft, Table.
Poczekaj. Ja wpadłem na ten pomysł, żebyśmy sobie wgrali mody na server. No wgraliśmy, znudziło się. No i w końcu wymyśliłem takie coś, że to będzie server hardcore z modami. A że serwery hardcore są teraz popularne, no to czemu by nie zrobić takiego sobie serwera hardcore, ale z modami. No to będzie plus dla osób, które lubią mody. Sure. No, tak, Mo Creatures. Potem bawiliśmy się kotami. Twój kot zdechł, a mój? Ej.
Ty mi go zabiłeś.
A mój?
Ej, teraz spróbuj coś napisać.
Nie.
A, dobra, potem ci dam.
Trzeba ten serwa. Zimny soczek. To jest właśnie serwer, relacja serwera. A, jeszcze wyświetlę, jak wrócimy na spawna, to jesteś bezpieczny. Tam macie kejki, możecie się nagrzeć, macie też darmową kuwetkę. Kuwety te zbiera się kilofami, klikając prawym. Tak się nie da, nie rozwali się w prawym. Mam.
Dobra, dobrze, to kubeta.
Okej, teraz coś napisz.
Kubetę. Teraz będziemy musieli jeszcze zmienić server. No, nie chcę tego.
Ej, co żeś ty tu zrobił?
Nie, o, jest.
Widzisz?
Każdy, ja i Kiwatek jesteśmy hate adminem, czemu tu nie ma lampy, nieważne. Mody tutaj pokażę na too many items. Tyle jest itemów, tak. Wow. Modpack będzie w opisie, uwaga, do pobrania. Tak. Jakieś gówno, nie można dosyć.
Aha, jeszcze zapomnieliśmy powiedzieć o jednym.
A, i teraz
Tak, na razie to jest Bukkit, czyli musicie dołączyć do naszej sieci Hamachi.
trolling, trolling.
Ale liczymy na wasze wsparcie, gdyż się przenosimy na nowy hosting.
Tak, hosting.
Potrzebujemy waszych SMS-ów.
No, jeśli chcecie, możecie nas wesprzeć.
Cały cennik będzie w opisie.
Jeśli nikt nas nie będzie wspierał, to wtedy po 2 miesiącach będzie server 24 godziny na dobę. Tak to jest server, nie wiem, 6 godzin na dobę? 7, 6, 5. Server jest głównie otwarty gdzieś tak już o wakacje.
I jeśli przekażecie jakąś darowiznę, będziecie dodani do rekrutacji adminów.
Albo moderatorów.
Właśnie.
Już wymyślę wszystkim zanim.
No i co?
Będzie server ciągle dodawane jakieś, no nie wiem, mody, możliwe, że mody będą.
Dodawane.
A propos instalacji, już ją mówię, Kiwatek teraz nic nie będzie mówił.
Dobra, no to ja sobie pobuduję tą maszynę.
Dobra. Możecie podmieniacie wszystko, co jest w .minecraft. <clears throat> Podmieniacie <clears throat> wszystko w .minecraft, ale nie róbcie nowego .minecraft, bo nie ma tam folderu saves. Jest mi szczeka. A jeśli będzie wam się update'ować na pewno, jeśli możliwe, że będzie wam się update'ować <clears throat> Minecraft, to ile ja gadam, <clears throat> to po prostu trzeba będzie podmienić jara potem i będzie wszystko ok. Są 4 mody i chyba ileś tam 4 mody, te wspomagacze do modów, jak ja to nazywam.
I dużo pluginów.
Więc tak, to jest server HardMod. Ja jestem Rosak S1, to jest Kiwatek.
No.
Fuck yeah. Do zobaczenia.
Na naszym serwerze.
Hardcraft.
HardMod.
Pomyłka. HardMod.
Co, żeś teraz znowu włączył?
No.